Dla wszystkich domów. Miłość miłości, Bóg wam dziękuję nawzajem dla was. Na pierwszym stole aniołowie. Zwiastowały Narodzenie błogosławieństwa całej w domu i w szkole dobrze, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego dla siebie. Wszystkich domów. Rodziny rosła i była sławą i chwałą. Wszystkiego dobrego dla siebie i dla najbliższych domów. Żeby rozwijał wasz talent, wasz rozum. Dziękuję bardzo dla siebie i dla was. Dziękuję bardzo. Tak? Andrzejku, dziękuję. Trzeba radość. Pan błogosławi. Dajcie kapeli. Zwycięstwa ciebie. Dziękuję bardzo. Dostarczamy. Dziękuję bardzo. Dla Dla ciebie, dla ciebie i dla najbliższych dobrej mamy błogosławienia. Żebyście byli dobrzy, dla dobre wam Wszystkiego dobrego dla siebie i dla najbliższych domów. Dziękuję bardzo. Mój zastępca. A, to jest dorośli.
No, tak.
Dobrze, do najbliższych domów,
Kaśka ci pokaże do banku, won pani gdzieś jest. Gdzie one są, proszę panią? Z tyłu się.
Jeszcze nie była?
Dobra, zejdźcie tam na dół, zejdźcie.
Dziękuję bardzo.
W domu.
Biskupie, jak przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jak najczęstszego przebywania na gronie.
Zapłać również dla Was zdrowiu, miłości i tak w domu.
Jurek, Krzysiu.
Wszystkiego najlepszego księdza biskupa. Również dla Was ten pomnik w maju błogosławił dobrymi dniami dla was, realizacją, a w domu miłości, zdrowiu.
Wielce czcigodny księże biskupie, ja w takiej może nietypowej tu sprawie. Jako radny powiatowy w imieniu naszych radnych ziemi andrychowskiej zwracamy się z uprzejmą prośbą do Jego Ekscelencji księdza biskupa. Ksiądz biskup wie, że nasz szpital w Wadowicach jest imieniem naszego umiłowanego Ojca Świętego Jana Pawła II. Na stanie bankructwa już jest. I zwracam się z uprzejmą prośbą, czy ksiądz biskup wyraził zgodę, aby dekanat andrychowski mógł przeprowadzić przy kościołach składkę, coś by my, prawda, pomogli, aby chociaż sprzęt kupić, bo tragedia jest. Kasa chorych przyznała na ten rok 300 tysięcy złotych. Co to jest przy takiej inflacji? Serdecznie proszę, Bóg zapłać, przepraszam, że tu mówię w tym miejscu, no ale to jest szpital naszego, imieniem naszego umiłowanego Ojca Świętego. Bóg zapłać, tyle chciałem z prośbą przekazać od kolegów radnych z Andrychowa. Teraz poprosimy głos panią dyrektor Gancarczyk.
To może być dodatek,
Szanowni zebrani, trudno już w tej chwili wymieniać wszystkich, którzy tu się zebrali. Chcę powitać jako gospodyni wszystkich Państwa, wszystkich, których możemy nazwać przyjaciółmi Grupy Modlitewnej z Gronia Jana Pawła II. Tam ten groń, ta kaplica łączy nas wszystkich. Tam przychodzimy z młodzieżą, tam wspólnie spędzamy trudne chwile czasem naszego życia. Pozwólcie Państwo, że parę słów, które kierujemy zwykle do młodzieży, dzisiaj do nich, a poprzez nich do Was postaram się powiedzieć. Moi Państwo drodzy, są w życiu chwile, wydawałoby się codzienne. Te same troski, te same kłopoty, a jednak myślimy inaczej, czujemy inaczej. Takim szczególnym dniem jest Wigilia Bożego Narodzenia i wieczerza ją poprzedzająca takim szczególnym dniem są święta Bożego Narodzenia. I potem cały okres bożonarodzeniowy. Wtedy wyciągamy rękę do bliskich, do przyjaciół, czasem może nawet do tych, do których żywimy jakąś drobną urazę. Łamiemy się symbolicznym opłatkiem, mając na uwadze przede wszystkim dobro. Ponieważ czas bardzo nagli, nie chcę dzisiejszej uroczystości przedłużać, dlatego pozwólcie Państwo, że przytoczę słowa świętego Franciszka z Asyżu. O Panie, spraw, abym nie tyle szukał pociechy, co pocieszał. Nie tyle szukał zrozumienia, co rozumiał. Nie tyle szukał miłości, co kochał. Ponieważ dając siebie otrzymujemy. Zapominając o sobie, odnajdujemy siebie, a przebaczając uzyskujemy przebaczenie.
W imieniu Rady Episkopatu do spraw turystyki chciałbym przekazać wszystkim pozdrowienia. To nie są zwyczajne pozdrowienia, bo w tych pozdrowieniach mieści się swego rodzaju ciężar gatunkowy, chociażby w formie uznania. Uznania tego, że grupa modlitewna na Groniu stwarza przestrzeń. Bo w szkole nas uczyli, że można długość wyrazić centymetrami. Można szerokość również określić centymetrami. Ale głębi, to co my nazywamy perspektywą, tego się ani cyframi, ani innymi miarami określić nie da. I grupa modlitewna tam na Groniu, a patrzę na to już kilkanaście lat, jak się to odbywa, umie tworzyć przestrzeń. Pan Bóg przestrzeń stworzył. Ale żeby z tej przestrzeni, którą Pan Bóg stworzył, właściwie umieć korzystać, potrzebna nam jest pomoc ludzi, którzy ją odtwarzają. I ilekroć, to już powiedziałem, kilkanaście lat tam bywam przecież, odprawiam mszę świętą na Groniu Jana Pawła II, to tę przestrzeń się nie tylko odczuwa, ale tę przestrzeń się przeżywa. Bo ten punkt, myśmy dawniej na to mówili Leskowiec, a ja jestem, jakby nie było, instruktorem szkolenia przewodnickiego i członkiem Koła Przewodników Tatrzańskich i wiem, co to znaczy Leskowiec. To jednak Groń Jana Pawła II Jest dla nas tym miejscem, gdzie my nie tylko przeżywamy, ale od nowa, od nowa tworzymy przestrzeń. Dlatego w tych pozdrowieniach chciałbym wyrazić te słowa uznania dla tych, którzy tę przestrzeń tworzą, ale nie tylko dla siebie, żeby ją konsumować, bo nie są konsumentami tylko i li tylko przestrzeni, ale umieją ją przekazywać, bo największą radością to jest, kiedy po mszy świętej rodzice z tymi swoimi maluchami rozkładają kocyk i tłumaczą im potem, co tam z daleka jeszcze widać, bo jak jest dobra pogoda, to hen, hen dalekie pasma górskie grzbiety można dostrzegać. I przekazując pozdrowienia w imieniu Rady Episkopatu Polski do spraw turystyki, chciałbym pogratulować również i tym naszym opłatkowym spotkaniom, bo one również tworzą przestrzeń niewymierną. I za to naprawdę wielkie słowa uznania, a uczestnikom tutaj serdeczne pozdrowienia.
Bóg zapłać. Teraz zabierze głos Jego Ekscelencja ksiądz biskup.
Szanowni Państwo i drodzy bracia i siostry, może w taki wieczór wigilijny, kiedy jesteśmy wzruszeni i zbliżamy się do siebie wzajemnie z opłatkiem i z tym, co najlepszego w nas jest, nie trzeba mnożyć słów, ale z drugiej strony to słowo jest potrzebne. Wypowiedziałem już je w kościele, pragnę jeszcze teraz przy stole wigilijnym wszystkim członkom grupy modlitewnej, jak i wszystkim gościom tutaj zaproszonym, przedstawicielom władz, środowisk, tej szkole, która nas gości, a która niedawno obchodziła swoje 110-lecie istnienia. To jest bardzo znamienne. I wszystkim Wam i Waszym najbliższym złożyć życzenia. Dziękujemy bardzo dzieciom, które nas przybliżyły do betlejemskiego żłóbka i pokazały nam jeszcze raz wymiar tego wydarzenia, którym było narodzenie się Boga w ludzkim ciele. I chodzi o to, byśmy tego Boga spotkali i w Nim spotkali się razem ze sobą i na nowo podjęli te wszystkie zadania, jakie stoją przed nami. Nie tak dawno w okresie świątecznym w jednym z tygodników włoskich zobaczyłem taką winietkę humorystyczną, ale o humorze dość gorzkim.
Był wielki dom otoczony światłem, nad nim wielka kometa przelatująca i trzej królowie, którzy pospieszyli, bo myśleli, że to jest Betlejem, tymczasem zawracają swoje wielbłądy i mówią: znowu jeszcze jeden supermarket. Oczywiście przeciwko supermarketowi nie mamy nic, bo potrzebne są nam dobra ziemskie, żebyśmy w godności ludzkiej mogli żyć i posługiwać się i konsumować te wszystkie dobra, które Bóg dla nas stworzył i które my pracą i geniuszem ludzkim, prawda, no, produkujemy. Ale one nie mogą nam zastąpić, prawda, tego wszystkiego, do czego człowiek jest stworzony i powołany. One mogą być tylko szczeblem do tego, byśmy byli ludźmi i pamiętali także o tych, którzy nie mają i którzy potrzebują. I byśmy w ten sposób rośli w naszej solidarności, solidarności wynikającej z wiary. Proszę więc przyjąć te moje życzenia, które wyrażę, posługując się słowami matki słynnego poety niemieckiego Goethego. Katharina Elisabeth Goethe napisała te słowa. Jest to język czysto kulinarny, ale zawiera on głębokie warstwy duchowości i jej słowami pragnę wyrazić moje życzenie dla was wszystkich i dla waszych najbliższych, dla waszych rodzin, dla waszych domów i dla środowisk wszystkich, które tutaj reprezentujecie. Oto te słowa pani Goethe. Wziąć 12 miesięcy, obmyć je dobrze do czysta, z goryczy, chciwości, pedanterii, lęku i podzielić każdy miesiąc na 30 albo 31 części, tak żeby zapasów starczyło akuratnie na rok. Każdy dzionek przyrządza się oddzielnie, biorąc po jednej części pracy i dwie części wesołości i humoru. Dodać do tego 3 kopiaste łyżki optymizmu, łyżeczkę tolerancji, ziarnko ironii i szczyptę taktu. Następnie masę tę polewa się obficie miłością. Gotowe danie ozdobić bukiecikami małych uprzejmości i podawać je codziennie z pogodą ducha. To są moje życzenie i myślę, że te wszystkie komponenty, żebyśmy właśnie poprzez spotkanie z Chrystusem Nowonarodzonym wypracowali, nimi się ubogacali i ofiarowali je innym w kręgach.